Plenerowa wystawa, którą w centrum Wielunia można oglądać już od jakiegoś czasu, poświęcona jest 35-leciu samorządu terytorialnego gminy Wieluń. Wiele fotografii przypomina o najważniejszych wydarzeniach z kilkudziesięcioletniej historii naszego miasta. Podzielono je na kilka kategorii. Mamy zatem wydarzenia kulturalne, sportowe, ale też sporo zdjęć przedstawiających najważniejsze inwestycje w mieście zrealizowane w ciągu ostatniego 35-lecia.
Rok 1990. Wtedy rozpoczęło się to, co jest świetnie kontynuowane do tego czasu. Wieluń jako miasto królewskie kapitalnie się rozwija i na przykładzie tych zdjęć, tych ponad 100 fotografii możemy zobaczyć i tych, którzy wkładali swoje wielkie serce w to, żeby miasto z każdą dekadą, z każdą kadencją mogło rozwijać się coraz lepiej, ale też wspominamy poszczególnych gospodarzy miasta, czyli burmistrzów i oczywiście poszczególne samorządy. Możemy je zobaczyć na wielu zdjęciach. Ale także pokazujemy życie społeczne, kulturalne, sportowe i oczywiście inwestycje, które są w Wieluniu niezawodne i możemy też być zadowoleni z tego, co udało się do tej pory zrealizować. Wystawa jest inicjatywą władz miasta i to władze miasta przede wszystkim partycypowały w kosztach wydruku tej wystawy. Natomiast ja ze swojej strony pragnę podziękować koleżankom i kolegom obecnej tutaj Magdzie Kopańskiej, panu Markowi Gogoli, panu Tomkowi Spychale, nieobecnemu panu Sebastianowi Janickiemu, który w dużym stopniu składał w komputerze tę wystawę, panu Wojtkowi Knadze i właściwie wielu innym osobom od nas, które zaangażowały się w to, żeby tę wystawę można było dopiąć, a przejrzeliśmy chyba ponad 1000 zdjęć, żeby wybrać te, które naszym zdaniem, zawsze jest to subiektywny wybór oczywiście, mogły być zaprezentowane.
Ci, którzy zakładali samorząd, tworzyli samorząd gminny w roku 90 właśnie, wystarczy, że poczekali 35 lat i już zobaczyli efekty tego, jak zadziałało przekazanie władzy centralnej do gmin. I myślę tutaj z pełnym przekonaniem to powiem, że to, że władza jest bliżej ludzi, że władza może w sposób taki lepszy, bliższy, bardziej konkretny rozpoznać problemy, którymi się borykają mieszkańcy gminy, wpłynęło dobrze. Ponieważ jak porównujemy choćby na tych zdjęciach, jak nasze miasto wyglądało w roku 90, jak wygląda teraz w 2025, to ten efekt jest naprawdę dobry. I też na tle innych miast podobnych do naszego, wydaje mi się, że Wieluń te 35 lat może zaliczyć jako czas sukcesu, czas rozwoju.
I oczywiście tutaj też chcę to z pełną mocą podkreślić, że wszyscy poszczególni burmistrzowie, którzy po sobie następowali, czyli zarówno pan burmistrz Adamski, pan burmistrz Majcher, jak i pan burmistrz Antczak, wszyscy dokładali swoją cegiełkę, swój sposób patrzenia na samorząd, swoją optykę, którą starali się wcielić w życie. I generalnie mogę powiedzieć też z pełnym przekonaniem, że większość tych rzeczy, które było rozpoczęte przez pana burmistrza Adamskiego, było kontynuowane później przez burmistrza Majchera, przez burmistrza Antczaka i też przeze mnie. Także tutaj wydaje mi się, że mimo wielu różnic, które tam między nami były, to co do globalnego kierunku, takiej strategii rozwoju i patrzenia na miasto, tutaj nie było między nami różnic. I też trzeba w tym miejscu powiedzieć, że sukces Wielunia to nie jest tylko nasza egoistyczna postawa, czyli nasza, mówię tutaj o burmistrzach, radnych, ale przede wszystkim sukces Wielunia to jest zasługa wieluńskich przedsiębiorców, mieszkańców tego miasta, którzy swoją pracowitością, swoją kreatywnością, tworząc bogactwo swoje, wnoszą podatki do gminy, która gmina te podatki inwestuje właśnie w to, żeby zaspokoić te najbardziej podstawowe potrzeby, nie tylko podstawowe potrzeby naszej społeczności. Także tutaj się należą też podziękowania dla wieluńskiego biznesu, dla mieszkańców, dla wszystkich też jednostek kultury, które tworzą takie tło właśnie takiego ducha wieluniaka, który jest niezwykle istotny, bo nie samym chlebem człowiek żyje, też musi mieć jakąś namiastkę czy cząstkę kultury. U nas ta kultura jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i te zdjęcia pokazują, że na przestrzeni tych lat 35 odbywało się w Wieluniu bardzo wiele wydarzeń artystycznych na najwyższym światowym poziomie. Dlatego dziękuję tutaj Muzeum Ziemi Wieluńskiej, panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom, że z taką skrupulatnością potrafili na tych na tych czterech planszach właściwie zawrzeć taką kwintesencję tych 35 lat samorządu.
Ta wystawa na pewno będzie okazją do takich miłych wspomnień osób, które mogą się tutaj znaleźć na tych zdjęciach, ale myślę, że będzie też świetną inspiracją do tego, żeby dalej z zaangażowaniem i ogromną pasją pracować na rzecz naszego miasta.
Ekspozycja będzie obecna w centrum miasta długo, bo praktycznie przez całe wakacje, jest więc sporo czasu na jej obejrzenie. A relacja z uroczystych obchodów 35-lecia samorządu terytorialnego do zobaczenia w wydarzeniach TVK w przyszły weekend. Będzie to nasz temat wiodący.